Cześć, dziś jestem w Dźwirzynie. Za mną taka kulinarna kolebka, jak ja bym to nazwał, gastronomiczny cud Dźwirzyna, gdzie jest pełno wędzarni i smażalni ryb. Co dobrego zjadłem? Oglądajcie.
Proszę.
Dzień dobry. Ma pani może zimnego łososia takiego z wczoraj?
Tak.
To ja poproszę kawałek taki.
Na miejscu na
Tak, niech będzie na miejscu.
Ale ciepłego też mam.
Ale ja chcę zimnego.
Dobra.
O.
Na miejscu, tak?
Tak, i do tego wezmę jeszcze antara i kawałeczek maślanej, ale to już niech sobie będzie ciepłe. Może być na jednej tacce z tym łososiem. Mhm.
I co jeszcze miał być? Antar i...
I maślana, tak. No i jak słyszeliście, kupiłem sobie łososia z wczorajszego wędzenia i pokażę wam, jak wygląda łosoś wczoraj wędzony. Zobaczcie, tutaj jest kawałek, te dwa kawałki są dzisiejsze, jeszcze ciepłe, a ten jest zupełnie zimny. Zobaczcie. Pokażę wam, jak wygląda wczorajsze wędzenie łososia. Jak wygląda w środku, po przełamaniu. Spójrzcie. To jest łosoś z wczorajszego wędzenia. Tak wygląda. Jest soczysty, delikatny i jeszcze pachnący. Jeszcze wam przełamię w jednym miejscu, żeby było widać, żeby było sprawiedliwe. Zobaczcie. To jest zupełnie świeża ryba. O. Patrzcie. Więc jeśli ryba była wczoraj wędzona i też na ciepło, to nie jest na zimno, żeby dłużej było, zobaczcie. Z tego się również robi szaszłyki. One tak powinny wyglądać. A w smaku jest przepyszna. Petarda. Ojej, oj. I na sól. I słuchajcie, i delikatne, i soczyste. Patrzcie. Ryba jest niesamowita. Trafiłem tu przez neta. Przez wasze opinie. Dziękuję. No teraz już jestem zdemaskowany, ale wcześniej, no wiecie, jakoś musiałem się trochę poukrywać. Petarda. Ale spróbuję jeszcze dzisiejszej wędzonej rybki. Jeszcze ciepłej. To jest ryba maślana. Zobaczcie.
To jest sama świeżość, słuchajcie. Pięknie pachnie, aż można oczy przymykać. Tu choćbym chciał się do czegoś doczepić, to się nie doczepię. Uwielbiam to. Ryby wędzą od 1980 roku, tak jest na szyldzie i jest to wędzarnia. Przystań wędzarnia ryb w Dźwirzynie, koło mostu. Zjeżdżać tak w dół i od razu traficie na tą rybkę. A wędzarni jest tutaj kilka, ale ta chyba jest najlepsza, bo poszedłem tam, gdzie najwięcej ludzi. Niesamowite. I teraz jeszcze mam tutaj takiego antarka. Zobaczcie, tak wygląda antar. Jest delikatny, zobaczcie. To nie, to, o, kapie z niego. Spójrzcie. Porządnie uwędzona ryba na ciepło. Tak powinna wyglądać. O. Zobaczcie. Widzicie? To jest mistrzostwo świata, co oni tu robią. I taką wędzarnię można chwalić pod niebiosa. I słuchajcie, na sól jest petarda.
Smacznego.
Dziękuję.
Można słowo zamienić? Czy pan teraz jest zajęty, bo widzę teraz.
Można. Już, słuchajcie, ja tylko się rozłączę na chwileczkę. Próbowane jest naprawdę dobre i jest na pieprz dobre i no czuć to coś, że to czuć, że to jest produkt fajny.
No to ma pan wędzarnię.
I wie pan, jak pan mnie ogląda, to pan wie, że ja nie ściemniam.
No, że pan nie ściemnia. Tak, dlatego, no to właśnie no to ja chcę właśnie usłyszeć, widzi pan.
Nie. Jeżeli coś by tu było nie tak, od razu jadę z koksem, bo nie ma, wie pan, nie ma co chwalić czegoś, co nie jest smaczne, nie?
Maślenia, nie? Maślenia. Tak, tak.
Także, a w ogóle te ryby to są wybitne.
No oni tutaj, myśmy też to samo ciągnęli, tak, oni tu jadą codziennie, nie? Tak.
Wczoraj wędzone.
Wie pan, to co oglądałem tam u tego grubego, albo u tego grubego tam pana widziałem, nie? To jak zobaczyłem, to pan to przełamywał, to wie pan to ile miało? Z tydzień.
No, nie chciałem mówić, bo ja
Z tydzień, tam koło 5-6 dni to bank.
wie pan, nie chciałem tego, jakby to powiedzieć, mówić, bo ta pani mi powiedziała, że to jest z poprzedniego dnia.
Tak, tak. Nie, no
Z poprzedniego dnia to tak wygląda,
to jest to. On tak będzie jeszcze wyglądał, wie pan, za 2 dni jeszcze tak.
o, tak.
Jak jest porządny łosoś, nie? Zrobiony ten, przechowany w tym, to on taką soczystość będzie trzymał z 2-3 dni.
Ten tatar.
No,
Słuchajcie, tutaj od pana po sąsiedzku, od wędzarni dostałem takiego tatara i go spróbowałem.
tak.
Zobaczcie, tak wygląda.
Po prostu petarda. Nie ściemniam. Świeżutki, delikatny, pieprzny. Tak jak powinien być tatar, no. Zobaczcie, jeszcze raz wam pokazuję. To tak w prezencie dla tego pana. Niech sprzedaje jak najwięcej.
Dziękuję, pozdrawiam.
Ja również pozdrawiam.
Smacznego. Cześć.
O, i takie przygody się zdarzają. Znienacka, nieplanowane, ale bardzo sympatycznie i bardzo miło posłuchać fachowca, który całe życie, jakby to powiedzieć, spędził na wędzeniu ryb, a teraz robi, powiem wam tak, wybitnego tatara. Serio. To jest najlepsza ryba wędzona chyba, jaką do tej pory jadłem. I to jest dźwirzyno. Co my tu mamy? Ryby z pieca. Z grillu. To widzę karta po niemiecku. A po polsku macie kartę?
Włączyłam już. Tak. Tutaj.
A, tu są. To ja poproszę tego filet z dorsza, ale bez smażony niech będzie.
Smażony z pieca. I on jest w zestawie z frytkami.
Z samymi surówkami.
Czyli zamieniamy frytki na surówkę, tak?
Tak. I kiszoną.
Mamy surówkę kiszoną, białą, czerwoną i małosolną. Okej. Tak?
I do tego wodę. Niegazowaną. Słuchajcie, no tym razem to nawet ja nie jestem pewny, na co ja trafiłem, ale na pewno to nie jest zjadliwe. Na pewno to nie jest zjadliwe. Zobacz. Sprawdźmy, co to jest w ogóle. To miał być smażony dorsz. To w ogóle... Aha, zobaczcie, kolor skóry. <laughs> Dobra, bez komentarza, jeżeli chodzi o to coś, bo to tak trzeba nazwać. Zobaczcie. 6 dych. Zobaczmy surówkę. Surówka skiszoną. Po prostu.
Tak, oczywiście, bo
Dobra, chodź.
Słuchajcie, to jest to samo G z wiaderka co ostatnio. I jeszcze mało tego, to jeszcze jest gorzkie. Fuj. Tu to nawet smaku cytrynka nie uratuje. Obok wędzarnia, która po prostu daje 10 gwiazdek z 10, a tu... No i zobaczcie, i po tej, jakby to powiedzieć, totalnej porażce, co mam wam powiedzieć? Że w Dźwirzyno tętni smakiem? Nie. Wędzarnia jest wybitna, ale smażalnia w tym samym miejscu, bo tu jest takie, wiecie, fajne miejsce, gdzie jest mnóstwo smażalni, wędzarni. Ale nie, zobaczcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.